Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
O sytuacji finansowej i kadrowej szpitala mówiono podczas piątkowej konferencji prasowej, jaka odbyła się w kępińskim szpitalu. Udział w niej wzięli dyrektor szpitala Beata Andrzejewska, zastępca dyrektora do spraw medycznych lekarz Zbigniew Bera oraz zastępca dyrektora do spraw eksploatacyjno-technicznych Marian Olejniczak.
Kierujący kępińską placówkę medyczną porównywali sytuację finansową do podobnych placówek w Polsce. Jak twierdzą, sytuacja ta zwłaszcza w szpitalach powiatowych jest ogólnie bardzo zła. Około dziewięćdziesiąt osiem procent szpitali powiatowych odnotowują pogorszenie wyników finansowych. Wynik finansowy kępińskiego szpitala jest ujemny, strata wynosi około cztery miliony, natomiast jest zdecydowanie niższa niż w roku ubiegłym i zdecydowanie niższa od prognozowanej na ten rok. Prognozowana kwota wynosiła przeszło sześć milionów złotych.
Udało nam się także w całej tej trudnej sytuacji finansowej oddać pożyczkę udzieloną nam przez powiat kępiński w wysokości miliona złotych. Zgodnie z umową pożyczka ta została zwrócona na koniec ubiegłego roku. Ale także w ramach pomocy dla szpitala powiat przyznał nam w tym roku ponownie pożyczkę w tej samej wysokości w kwocie miliona złotych, co przede wszystkim pomoże nam w zapewnieniu bezpiecznej, bieżącej działalności szpitala i uregulowaniu zaległych zobowiązań.
Rok dwa tysiące dziewiętnasty, mimo że był rokiem trudnym, ale udało się go tak poprowadzić, aby nie było problemów z funkcjonowaniem szpitala, dostawami leków i sprzętu.
Szpital w Kępnie realizuje te świadczenia dla wszystkich pacjentów z całej Polski, do nas zaczynają przyjeżdżać właśnie w zakresie świadczeń chirurgii naczyniowej.
Co ważne dla pracowników, zostały także uregulowane płatności wobec Z U S, a zaległości spłacane są w systemie ratalnym.
Zatrudniliśmy dodatkowych specjalistów w zakresie ortopedii urazowo-ortopedycznej.
Rok dwa tysiące dwudziesty to czas kolejnych wyzwań w zakresie finansów, przede wszystkim z powodu zmiany przepisów o wzroście minimalnego wynagrodzenia, tym bardziej, że w szpitalach należy wyłączyć składniki wynagrodzenia za staż pracy.
Zwiększyliśmy dostępność do poradni ortopedycznej warunki. Jednocześnie zwiększyliśmy też czas pracy poradni chirurgicznej w naszym szpitalu w Kępnie.
W konsekwencji dla całego szpitala jest to konieczność wydatkowania środków dodatkowych w wysokości siedmiuset tysięcy złotych.
Chcielibyśmy przekazać głównie naszym pacjentom kilka ważnych informacji dotyczących funkcjonowania szpitala w ostatnich miesiącach.
Jednym z tematów była też sytuacja kadrowa. Ważnym posunięciem było zatrudnienie specjalisty z dziedziny chirurgii naczyniowej. Szpital w Kępnie realizuje te świadczenia dla pacjentów z całej Polski. Pojawili się także również nowi specjaliści w zakresie ortopedii urazowo-ortopedycznej, jednocześnie zwiększając czas pracy poradni chirurgii.
Chcemy także wyjść naprzeciw, bo zauważamy ogromne kolejki w naszym laboratorium diagnostycznym. I w tym temacie także chcemy Państwu us-, usprawnić wykonywanie tych badań u nas, w związku z czym są powołane dwa nowe stanowiska z rejestracji i także stworzymy dwa nowe punkty pobrań.
One już zaczynają funkcjonować, natomiast istniało do tej pory ograniczenie w możliwości wykonania badań w soboty. Natomiast już w najbliższym czasie z soboty też będzie można wykonywać badania w naszym laboratorium bez ograniczenia ilościowego. Wzrosła jakość udzielanych świadczeń, zwiększył się jakby wachlarz udzielanych przez nas, wykonywanych u nas procedur medycznych w szpitalu. I w związku z tym zostało to docenione przez Narodowy Fundusz Zdrowia na jednej z konferencji, na której brał udział, w której brał udział pan dyrektor do spraw medycznych. Nasz szpital został zauważony. Dostaliśmy wzrost kontraktu około pół miliona złotych, właśnie wynikający z, ze zwiększonej jakości udzielonych świadczeń.